Ale dobry papieros. Kurde, wracam sobie z imprezy. Kto to tam jedzie? Nie, to Kuba chyba. On dostał motor. Kuba! Kuba! Co to się stało? Kuba! Kuba! Po pomocy! Wzywać karetkę! Kuba! Biedny kolega umarł.
Pan, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
Biedny Kuba. Miałem z nim tyle wspólnego. Teraz wylądował w grobie. <laughs> O Boże, nie da się czemu kolega umarł, to jeszcze muszę. Będę miał długi. To auto nie jest moje, to jest cmentarz, to jest kościoła.
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Boże. Co ja im powiem? Co ja im powiem? <laughs> Mój kolega umarł. Co to będzie teraz dalej?
Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś mój.
Ja nie wiem, nie wiem, moje życie jest skończone. Moja żona odeszła, mój kolega umarł. Co ja mam teraz zrobić? Ja pierdzielę. Jedyne, co mi brakuje, to jeszcze samobójstwo popełnić. Czekaj, co? Ty. Nie mam żony, bo ją pobiłem. Nie mam kolegi. To ja może samobójstwo popełnię. Ty, to jest dobry pomysł. Ja nie wiem, gdzie ja mam jechać. Ty, bo to jest budowa. Jest żuraw. To jest dobry pomysł. Jadę gdzieś zaparkować i kończę z tym. W dupie. Uff, ile jeszcze tych drabinek. Ja pierdzielę. Taka długa droga do popełnienia samobójstwa. To jest bez sensu. Życie nie mnie nie lubi. Nie wiem. Ja to chyba kończę. Skaczę!
It's a prank, bro.
Co?